Ja to chyba mam bezsenność.
Czemu?
No bo tu piszą w artykule, jak się ustrzec bezsenności. I tu jest, że trzeba krócej leżeć w łóżku, a ja długo leżę. Nie próbować zasnąć na siłę, a ja próbuję. Usunąć z sypialni zegary, a ja muszę mieć zegarek w sypialni. No i że trzeba ćwiczenia fizyczne uprawiać późnym popołudniem lub wczesnym wieczorem, a ja w ogóle nie mam żadnego ruchu. Trzeba unikać kawy, a ja piję, coli, a ja piję, alkoholu i papierosów. No, o, papierosów nie palę tylko. No i przed snem, że zjadać lekki posiłek, a ja zjadam ciężki strasznie i że nie drzemać w ciągu dnia, a ja drzemię.
Misiu,
Co?
jeśli chodzi o ruch, to ja ci go mogę zapewnić. Śmieci trzeba wynieść, a ty nie wyniosłeś. Szafkę z jedzeniem trzeba posprzątać, nie posprzątałeś. Kran miałeś naprawić i nie naprawiłeś. Miałeś pójść ze mną na spacer do Carrefoura i nie poszedłeś. I graficzkę mi miałeś śliczną zrobić na MySpace'ie i mi nie zrobiłeś. I książeczkę mi miałeś przeczytać, co muszę przeczytać na WF, ale nie mogę i może jak będę cię słuchać, to łatwiej mi pójdzie i mi nie przeczytałeś. I miałeś mi kupić prezent na urodziny, co miałam tydzień temu i mi nie kupiłeś.
O, i tam.
Gdzie idziesz?
Idę spać.